Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, słowo, którym dzisiaj się modlę, to człowiek sprawiedliwy. Oczywiście dzisiaj odnosi się w Ewangelii to stwierdzenie człowiek sprawiedliwy do Symoe Symeona. ale gdy modliłem się tym słowem człowiek sprawiedliwy, to cały czas Józef mi towarzyszył, kochani, i, i to chyba dlatego, że przecież Łukasz tak go nazywa, był człowiekiem sprawiedliwym nie chciał Maryi narazić na zniesławienie. Więc chyba tak trochę święty Józef domaga się, by w tej oktawie Bożego Narodzenia poświęcić mu trochę czasu. Człowiek sprawiedliwy, gdy sięgniemy do tekstu oryginalnego, to człowiek, który myślą, wolą i działaniem w pełni jest zgodny z wolą Bożą. Nie spełnia żadnych swoich zachcianek, ale wszystko co robi, robi zgodnie z wolą Bożą. Myślą, uczuciem, wolą, sercem, działaniem. I tak samo tak, taki był właśnie Józef. Kochani, tym bardziej jakoś domaga się święty Józef miejsca w tej oktawie, ponieważ, ponieważ papież przecież 8 grudnia ogłosił święty rok, jubileuszowy rok świętego Józefa z okazji 150-lecia ogłoszenia go patronem Kościoła i napisał piękny list Patris Korde, który zaczyna się właśnie tak. Ojcowskim sercem umiłował Józef Chrystusa. I kiedy dzisiaj modliłem się tym słowem, to właśnie zapragnąłem takiego ojcowskiego serca, jak miał Józef, ale też zapragnąłem tak pokochać Jezusa, jak go pokochał Józef. Zapragnąłem też tak pełnić wolę Bożą, jak człowiek sprawiedliwy. Oczywiście w moim życiu daleka do tego droga. Ale chciałbym was dzisiaj zaprosić do modlitwy tym słowem człowiek sprawiedliwy. I nie tylko niech Symeon z dzisiejszej Ewangelii stanie wam przed oczami, ale przede wszystkim spotkajcie się w tej modlitwie ze świętym Józefem. I sięgnijcie proszę do tego listu Patryczkorde, który napisał papież Franciszek w linku w opisie do tego filmu i na portalu również macie link do tego listu. Przeczytajcie go pomódlcie się tym słowem i życzę Wam, abyście mieli serca właśnie takie, jak miał Józef, pełniące całkowicie wolę Bożą i kochające ponad wszystko Jezusa. Niech nas tym błogosławi, i szczerze, Bóg wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. Zostańcie z Bogiem do jutra.